Cześć, z tej strony nojracht, witam was w kolejnym odcinku i jak wiecie, moi drodzy, jestem aktualnie w Trójmieście. Przyjechałem sobie na trzy dni do Trójmiasta i jest jedna rzecz, bo normalnie nie mógłbym prowadzić ani tworzyć materiałów poza domem. No bo jest to uciążliwe przewozić wszystkie rzeczy i całe stanowisko komputerowe, które mam, z miejsca na miejsce, jeżeli przyjeżdżam jedynie na trzy dni. I wszyscy teraz już pomyślą, no tak, przecież są inne możliwości typu laptopy, które pozwalają robić to samo, co się robi w domu, ale poza domem, jeżeli każdy wie, o co chodzi. I dzisiaj chciałbym wam przedstawić coś związanego z moją pracą, czyli byciem influencerem i tworzenie materiałów, czyli nagrywanie dla was i klejenie poza domem. I tutaj przychodzę do was z propozycją, ponieważ ze sprzętem, który pozwoli wam, jako młodym gamerom, grać swoje ulubione gry i to wszystkie, które dotychczas są na rynku, dzięki jednemu sprzętowi. A mowa, moi drodzy, tutaj o
Laptopie gamingowym Lenovo IdeaPad L trzysta czterdzieści piętnaście. piętnaście przecinek sześć calowy ekran i piątka dziewiątej generacji łącząca się z układem graficznym NVIDIA GeForce G T X tysiąc pięćdziesiąt o nieprzeciętnej mocy, aby zapewnić Ci płynną, komfortową rozgrywkę nawet w wymagających tytułach. osiem gigabajtów ramu D D R cztery, pozwalających na płynną pracę Twojego laptopa, wyposażony w wyjątkowy system dźwiękowy Dolby Audio. No i oczywiście dysk S S D M dwa P C I E pięćset dwanaście gigabajtów, który pomieści wszystkie gry, w które chcecie zagrać. Dodatkowo macie jeszcze jedno miejsce na dodatkowy wewnętrzny dysk SATA.
No i zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy, dla której też przyjechałem tutaj do Sopotu, ponieważ jest to okazja, bo moja suczka Joko urodziła pięć szczeniaków. Więc jak widzicie, nowy komputer to nowe życie. Między innymi, więc zobaczcie, oglądajcie, a sami się przekonacie.
Dlaczego laptop? Ponieważ mobilność jest dużym plusem dla twórcy internetowego, jak i gamera. Mogę oddać się rozrywce, jak i pracy w dowolnym miejscu na świecie. Nie mam problemu z podróżowaniem i specjalnym pakowaniem całego mojego stanowiska, przy którym pracuję, tylko biorę pod pachę laptopa i jadę w długą podróż. Zawsze spotykam się z wieloma pytaniami, jaki laptop wybrać, żeby zacząć swoją przygodę z gamingiem. Otóż jest to prosta odpowiedź, ponieważ ja akurat wybrałem laptopa marki Lenovo, ale jeżeli nie znacie się szczegółowo na laptopach, to zwróćcie uwagę na naklejkę Intela, która jest zawsze umieszczona na laptopie po lewej stronie przy touchpadzie. Pozwoli wam ona wybrać najlepszy sprzęt pod gaming, no i sprawdzoną markę, która nigdy nie zawodzi. Dlaczego akurat Intel? Odpowiedź jest wręcz banalna. Intel jest od zawsze na rynku, co pokazuje, jak pewna jest ta firma pod względem produktów, które oferuje. Procesory są na najwyższym poziomie. Samemu składając komputer, pierwsze co miałem w głowie to który procesor od Intela wybrać, bo wiem, że nie zawiedzie podczas materiałów, które dla was tworzę, bądź podczas gamingu i livestreamów, które też dla was tworzę.
Wysokie częstotliwości pracy procesora połączone z optymalną ilością czterech rdzeni pozwolą wycisnąć maksymalną wydajność z układu graficznego, a do tego świetnie sprawdzą się również przy mniej zaawansowanym tworzeniu filmików z wakacji czy rodzinnego wypadu, na którym właśnie jestem i to dla was robię. Ha! No i najważniejsze pytanie. W jakie gry możecie zagrać z owym procesorem i z tym sprzętem, na którym właśnie działam? Procesor i pięć dziewięć tysięcy trzysta H F, czyli owy procesor w zupełności wystarczy każdemu. Wiele obecnie popularnych gier nie skaluje się wydajnością wraz z wzrostem ilości rdzeni w procesorze, przez co cztery do sześciu rdzeni to często maks, jakiego obecnie potrzebujemy. Dlatego jeśli ktoś szuka przystępnego cenowo rozwiązania, które jest w stanie poradzić sobie w wszystkich obecnie dostępnych grach, to sprzęt z procesorem i pięć dziewięć tysięcy trzysta H F jest dla nich idealnym rozwiązaniem. Ja akurat wybrałem laptopa Lenovo IdeaPad L trzysta czterdzieści piętnaście z procesorem i pięć dziewięć tysięcy trzysta H, ale w opisie pod filmem umieściłem linki do najciekawszych laptopów, które są podobne do tego, na którym właśnie pracuję i na którym właśnie gram w The Foresta między innymi, jak i w Call of Duty, World War dwa, Lola i wiele więcej. Wszystkie z tych laptopów mają procesory z rdzeniem Intel Core, więc warto zobaczyć, a w szczególności dla tych, którzy rzeczywiście nie chcą bardzo dużo jakoś pieniędzy wydawać, a chcą sobie pograć w każdy tytuł gry, który wyszedł na rynek. Warto zerknąć i nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapy w górę i lecimy dalej.
No i pieski, o których wam mówiłem. <laughs> Malut, maluchy Jokusi. Mogę Jokusiu jednego. Pokaż. O. Chodź, chodź, chodź tu. Jest trzech chłopców i dwie dziewczynki. I zobaczcie, jak różnokolorowe są. Jest jeden czarny, są dwa białe, nie, trzy białe. To znaczy jeden jest taki kremowy, jeden taki jest tutaj brązowy. Oj, <laughs> Jokusiu. Twoje maluchy, no tak. Dupki takie się świecą. One mają po dziesięć godzin, moi drodzy. O, tu, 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 ten. Prawdopodobnie ten. Oj, ale to dopiero one będą za dwa tygodnie jakoś otworzą oczy, z tego co wiemy. Patrzcie na te małe łapeczki i te ogonki. No słodziaśne, no. Piękne nowe życie. Może uda mi się pokazać wam tego, tego, którego byśmy chcieli z Kingą. Jeżeli się... O, tej czarniutki wychodzi. O, ucieka. No to, zadowolona, zadowolona, Jokusiu. O, i bialutki też. Tam cały czas sobie piją mleczko. O.
I zobaczcie, jaki malutki. Na jednej ręce się zmieści. O, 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 Jokusia już sprawdza. Co jest? Gdzie jest jej dzieciaczek? No powiem wam, że słodkie, słodkie takie maluchy. A pokaż tego.
Którego?
Tego brązowego.
Gdzie on jest?
Jeżeli go znajdziesz tam. Jako już sprawdzasz, nic się nie stało.
Nie, on ciągnie.
A, no dobra. O, a to jest wasza malutka.
Jest, a to jest nasza malutka. No to jest Sunia.
To jest dziewczynka, moi drodzy, dziewczynka. One mają dziesięć godzin? Nie.
Tak.
No, dziesięć.
No, troszkę więcej.
Już więcej.
Dziesięć, bo od drugiej w nocy.
A, no, o drugiej... Druga nad ranem. O, ten. To jest nasz. Taki malutki. To jest mój kciuk, moi drodzy. Wielkości jej główki. To są pieski ludziska, które mają oś sześć godzin, siedem i jest tutaj trzech chłopców, ale pisz, to ten czarny. Które mają, to jest trzech chłopców i dwie dziewczynki. I ten to jest chłopiec ciemny cały. Ten brązowy to też chłopiec i jeden z białych to jest chłopiec, a dziewczynki są dwie bialutkie. Oj. O, zobaczcie, jaki maluszek. Na jednej ręce u mnie się mieści, a u mojej mamy na dwóch. Zobaczcie, jaki maluch. O, i teraz już spokojny. Więc moi drodzy, obstawiajcie, który będzie największy w komentarzach. Zobaczymy, a pewnie ten odcinek i tak będzie całościowy, jak już będziemy brać do domu jednego z Kinią, więc zobaczymy, który akurat nam zostanie, bo dwie dziewczynki są już zaklepane, zostało nam trzech chłopców. Ciemny do wyboru właśnie. Oj. Ciemny do wyboru, brązowy i jeden biały.
Więc tak jak mówiłem, jeżeli zależy wam na mobilności i na dobrym sprzęcie, gdzie będziecie mogli w każdym miejscu na świecie pograć sobie w swoją ulubioną grę bez żadnych ograniczeń, czy to w domu, w lesie, na dworze, na plaży, a może w bunkrze po drugiej wojnie światowej, to wiecie co wybrać i wszystkie linki macie w opisie.
I z tego miejsca mogę właśnie zacząć montować mój filmik w programie, który jest do tego przystosowany i nie potrzebuję mieć mojego całego stanowiska, bo wszystko sobie już zgrałem, wszystkie pliki, które dziś nagrałem, sobie zgrałem już na komputer i mogę sobie teraz je przerzucić do programu w bardzo prosty sposób i zacząć obrabiać, robiąc film. Więc wyjeżdżając gdzieś na wyjazd, biorę sobie laptopa, zaczynam montować dla was film i macie film tego samego dnia, którego nagrałem i nie musicie czekać, bo mam na bieżąco możliwość tworzenia tego, co tworzę na YouTube'a. Dzięki temu, że IdeaPad Lenovo, na którym właśnie jesteśmy, ma w sobie Intel Core i pięć dziewiątej generacji, czyli programy takie jak właśnie Adobe Premiere pod względem pod montaż, pod Photoshopa, pod granie w gry nie tylko, działają szybciej, bo jest to bardzo rozbudowany procesor, który nie pozwala na zacinanie się komputera bądź jakieś problemy, które mogą wystąpić podczas użytkowania jego. A ja w tym momencie, moi drodzy, przekładam wszystkie materiały, które zostały dziś nagrane do Adobe Premiera, zaczynam je montować, a potem prowadzimy livestreama też z tego laptopa, który pozwala mi na to, bo nie muszę siedzieć teraz u siebie w domu przy komputerze, tylko biorę laptopa i prowadzę livestreamka z drugiego końca Polski. Znaczy z połowy w sumie Polski, bo Warszawa, Sopot, no trzysta sześćdziesiąt sześć kilometrów. Dokładnie trzysta siedemdziesiąt osiem. No ale mniejsza. Ja materiał już skończyłem montować, więc jedyne co to muszę jeszcze z tej kamery, to co teraz nagrywam, dodać do tego pliku całego i będę mógł wypuszczać filmik na YouTube'a. No a właśnie, bo jeszcze jest livestream, który też będę właśnie prowadzić o godzinie dziewiętnastej, czyli za pół godziny. Mam nadzieję, że się wyrobię ze wszystkim. No i trzeba będzie jeszcze miniaturkę zrobić do tego odcinka. No i moi drodzy, jak widzicie, dziękuję Ci, Lipciok, za followka. I teraz prowadzimy na laptopiku livestreamka. Jest nas chyba teraz coś koło osiemdziesięciu osób na Twitchu, więc jeżeli chcecie, to wpadajcie oczywiście na Twitcha. O, widzicie, witajcie się czaty z Twitcha, witajcie się. YouTube pozdrawiamy bardzo serdecznie.